W górze gdzieś auto mknie, pociąg też, chcesz spróbować?
Misiu? O!
Popłyń razem z misiem w dal, na księżyc leć, po drzewach skacz, chcesz spróbować?
To niezwykłe!
Bo w misiu małym tym przyjaciela masz i z twoją wyobraźnią na pewno radę dasz. Pokochasz go, mały szary miś, pokochasz go już dziś.
Tu jesteś, misiu!
Pokochasz go, mały szary miś, pokochasz go już dziś.
Urodziny Smyka. Gdzie jest dziś mały miś? Kuba? O, już pora spać, więc powinien być w łóżku. Zawołamy go razem? Uwaga! Gdzie jest dziś mały miś? Tu jesteś, Kubo! Czemu założyłeś czapkę i gogle? Na dziś dość zabawy, bo będziesz zmęczony. Powinieneś już myć ząbki i szykować się do snu. O, dobrze. Będę zgadywał, kim chcesz dzisiaj być. Ale jeśli zgadnę, ty idziesz do łóżka. Zgoda? Kim jesteś? O, już wiem. Udajesz, że jesteś pingwinem. Jak mrozik. Nie? Ale... Kuba? Kuba! Co za piękny dzień. Uroczy. O, chwila. Co to za dziwny dźwięk? O, Kuba! A, czyli biegając z wyciągniętymi rękami, udawałeś, że latasz. Mógłbyś tak nie robić? O, czekaj! Wyżej proszę. Kuba, proszę. Dokąd lecisz? Doręczasz pocztę? Samolotem? Cześć, Smyku. Pa, pa!
Jeden list dostarczony. Dokąd teraz? O, jak teraz ominiesz tę wielką górę? Polecisz w lewo? A może w prawo? W którąś stronę musisz, nie możesz lecieć na... O! Przeleciałeś nad nią, spryciarzu! O nie, myślisz, że złapie paczkę? Złapał! Wiedziałeś, że tak będzie? Kuba, nie masz czegoś dla Smyka? On chyba czeka. A, jasne, Smyk ma urodziny. Dostarczysz mu teraz prezent? A, najpierw dostarczysz inne rzeczy. Kuba, ziewasz, jesteś zmęczony? Jeżeli tak, powinieneś pójść spać. Potrzebujesz tego. No, dostarczysz teraz prezent dla Smyka? Jesteś śpiący, przecież widzę. Skończ ten lot i uciekaj do łóżka, dobrze? Kuba! Kuba? Zasnąłeś? Dasz Smykowi prezent? O nie. Kuba! Zbudź się! Kuba, zbudź się, Kuba! Co go obudzi? Szybko, daj Smykowi prezent. Oho, jakie to miłe.
Nie do wiary, ile można zdziałać dzięki wyobraźni. Kuba, pora umyć zęby i pójść spać. Dobranoc, mały misiu Kubo. I was też żegnam.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini.